Witam Was, tu Mleczko dziewięć dziewięć dziewięć, a to pierwszy, drugi odcinek z mojego let's playa z Terrarii. I mój świat z moich gości się usunął, więc myślałem, że będę grał na swoim starym świecie. Więc nie, że wam go pokażę, to jeszcze będę już na nim nagrywał wszystkie rzeczy. Bo myślę, że tak będzie lepiej, jak tamten świat mi się skasował, a nie będę robił nowego w każdym odcinku. No, taki mam na razie domek. Tutaj mam arenę do walki z Eve of Cthulhu, którą będę walczył w następnym odcinku. Tylko zbieram lensy. Mam tak pielęgniarkę, tego guide'a i dwóch tam innych kupców. Na razie nic nie mam, więcej. No, tylko złoty napierśnik, to już silverowe. No, buty takie szybsze, hermesowe i balony. I też w którymś odcinku wybierzemy się na latającą wyspę. Została mi już tylko jedna do obrobienia. No, idzie zombie, chodź. Fajny jest ten mieczyk w ogóle. I jakbyście widzieli, jak się robi taki mieczyk, to robi się z czterdziestu, może mam przy sobie takich róż i z dwudziestu żądeł, których właśnie miałem przy sobie. Może nie będziecie widzieć, dlatego będę chodził tu z pochodnią. Dobrze. Zawsze będę teraz nagrywał o poranku, ale jakoś wyszło, że zacząłem w nocy. I mogę nagrywać teraz już powyżej piętnastu minut i YouTube dał mi licencję do nagrywania. Właśnie. Jeszcze jedną raz. Dobra. Dobrze. W ogóle wybierzę się w tą stronę, bo chcę zobaczyć jedną rzecz na tej zamszonej ziemi. Tej takiej dziwnej. I ten miecz to chyba, jak właśnie dużo ten, już parę osób, kolegów mnie pytało, co to jest za miecz. I to jest miecz Starpure. I to jest niepotrzebny, wali piętnaście mecz i bierze jedenaście many. Jego można znaleźć w skrzynkach na tych latających wyspach. To już ja tam znalazłem. Skoczę, wyskoczę. I tu, tu gdzieś jest latająca wyspa. Na razie dojdę do tego. Do właśnie tej ziemi.
No to fajne muchomory, to takie lepsze. O, jest gwiazdka. O, trzeba zniknąć, świt się zrobi. No, te potwory już nie są takie dobre jak kiedyś. To jest cały czas tak z tą gwiazdką. Ten miecz jest fajny, ma fajny zasięg. I wali dwadzieścia osiem damage i robi się go z łatwych materiałów. Aha, i jeszcze do tych róż i tych żądeł, które wam pokażę, jeszcze jest silverowy miecz trzeba mieć. I z tych trzech rzeczy robi się właśnie ten miecz. O, i patrzcie, to mi już tu nieźle zarosło. I tam do góry jest pierwsza latająca wyspa. Od niej jest doprowadzony most. Nie. A nie, tak, to nie to. Most jest trochę dalej. Takie rusztowanie małe. A, już mi nie robią problemu takie stworki. Kasy sobie pozbieram. A. Chętnie będę grał na multiplayer, ale jak ktoś mi w komentarzach napisze serwer. Zagram z nim. Coś może nagramy. No nagramy, nagrać, nagramy. Coś. Dużo kasy leci, ja zauważyłem z tych, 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 teraz latają za mną. Z tych, no... Ether of Souls. Dużo ich. Kiedyś mi tak przeszkadzało, jak budowałem te mosty do tych wież. A teraz tylko dwa razy mieczem dziabnę i już leżą. Te rośliny przeszkadzają, potem jak uciekasz, chcesz szybko się pozbyć, to jeszcze kasy zaczepi i polecisz nie, nie gdzie chciałeś. No, życia mamy na razie tutaj dwieście, no więc jeszcze nie znalazłem rzeczy. Tych takich. Już mi się slime zaraz pojawiają. Ale to teraz nie problem slime. Mam jakiś materiał? Mam kobel jeden. Dobrze. Ile pięćdziesiąt znaczy jednego. Fajne są te buty Hermesa, tylko nie wiem z czym je połączyć, żeby... Nie wiem, bo myślałem, że to są buty, które, dzięki którym mogę dwa razy skakać. Ale to, to są inne. W razie czego muszę uważać, bo niedługo na moim świecie będzie napad goblinów. Bo gram, gram, a jeszcze nie było, więc nie wiem kiedy będzie, ale obawiam się, bo jestem przygotowany jeszcze nie za dobrze. Ale jak, jak podobno jak już atak goblinów się odeprze, to w mojej wersji gry jeszcze, na której ja gram, to wypadają Rocket Bootsy. Albo już nie wpadają, nie wiem dokładnie, ale wiem na pewno, że Że, że, że... Po tym, po ataku go goblinów jest już można znaleźć w podziemiach tego goblina. To jest ten plus. O, i teraz z górki. I jeszcze chciałem wam pokazać jedną rzecz, którą tu znalazłem na świecie. Po prawej stronie mapy. O. Tu coś... Aha, to są latające wyspy, te pierwsze, które znalazłem. Te takie dwie połączone mostami. I jeszcze jest jedna. Generowało mi się raz, dwa, trzy, cztery. To ja może tam dojdę, nie będę dużo gadał. No i kiedy tam już będę, to do was wrócę. No to cześć. Już z wami jestem, nazbieram troszkę drewna i jestem dokładnie pod latającą wyspą. Wezmę sobie z trzydzieści tych, tych, tych i koblem lecę do góry, bo nie wziąłem dirta oczywiście. Ja mam bloki. To ja wolę sobie, sobie nimi dawać. A nie, wolę koblem, nie ma kobla, mam więcej. Sorry za moje ich małe zwiewanie. Jeszcze wszystko to jeszcze, dobrze. No. Jeszcze w skrzynkach tych latających wyspach znalazłem podkowę, ale a podkowę daje tak, że skąd spadniesz, to i tak ci nie bierze życia, więc fajnie było taką podkowę znaleźć. Dobra. Teraz mam jakiś skok F P S. dwa, trzy, dwa. Ja ogarnę to... No dobra, wiesz. To ja to lepiej... Nie wiem, coś tak skok F P S. Ja to ogarnę i do was wracam. Dobra, są już ogarnięte, mam nadzieję. I znów idziemy do góry. O, źle się zrobiłem, dobra, tak.
I teraz będę chciał pokonać Eye of Cthulhu, żeby wypadł Demonic Orb. <clears throat> Jak już... Nie! Dobra, jestem już z wami. Zrobiła się noc za ten czas. Ten kawałek, który szłem, to postaram się przyspieszyć, żeby nie był nudny. I jakąś muzyczkę wstawić. A teraz lecimy do góry. Ajaj, jeszcze troszkę. O. No. Doskoczy? Nie, za troszkę. I znów żmudna robota, trzeba do góry jakoś dojść. Na przykład tak. Wow. To był lag teraz. I zrobię jeszcze filmik, jak zrobić mapera do Terrarii, takiego kartografera. <clears throat> I link do niego będzie w opisie.
Dobrze, świetnie. Zostamy tu pochodnie i do góry. Jeszcze tego tam nie, nie widać. No, naprawdę wysoko są te wyspy. Ja już wiem, że około stu. Nie! To był to szczęście. Kolejny raz bym leciał. A już jest noc, więc trzeba będzie zaraz uważać, jak się dokopię do góry. Fajnie, bo ja bym znalazł trochę złota, bym sobie hełm lepszy zrobił. Brakuje mi kilku sztabek złota. Zaledwie. No, szesnaście to zrobię. Ja zawsze mam z drewnem problem. Ja tylko sprawdzę, czy dobrze się popatrzyłem na kartografera i zaraz do was wracam. I oto jest latająca wyspa. Może jeszcze nie widzicie, ale tu już jest, są liany wiszą. Bardzo dużo zużyłem na nią, żeby się tu dostać, w ogóle wszystkiego. Już mi zabrakło nawet tego stone'a, co był. To musiałem jeszcze map bloków używać. Tutaj, dobra, tu jest kamień, no to bardziej tak zrobimy. O, zombie jak coś wskoczyć tu. To ja zrobię tak. Niech się zabija. O. I tu już można kopać. I mam takie szczęście, że zawsze jak na latającą wyspę wchodzę, to zawsze jest noc. Więc... Hm. Dobra. O, jest też złoto. Ale pierwszy idę zobaczyć, co jest w skrzynce. Jest podkowa. Dziewięć sztabek złota. Się przydadzą. Dwa gold coiny. <clears throat> No, przydatne rzeczy były. Potem sobie sam tu przyjdę, będę kopał gold bloka. Teraz tylko rozprawię się z tym, z tymi dwoma tutaj. Widzicie? Idę wykopać złoto. Niech ja spojrzę, co tu jeszcze jest. Może jest jeszcze troszkę golda. Ale nie widzę. No dobrze, teleportujmy się do domu.
Dwa gold coiny. Dobra, i tak. Przerabiamy. O, jest, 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 jest. Złoto ile? Dwa. To jedenaście. I teraz tutaj jeszcze gold coiny sobie schowamy. Co my tu jeszcze mamy? Dwie gwiazdki, hamburger. Oj, dwadzieścia trzy złote, trzydzieści cztery złota. Czyli już na pewno możemy sobie zrobić to i to. Zróbmy spodnie pierwsze. No już mamy prawie całe set ze złota. Tylko brakuje nam jeszcze nakrycia głowy. Dobra, już fajnie, że mamy podkowę, to się przyda na pewno. Spodenki mogę schować. I mamy już więcej obrony, widzę. Teraz schodzimy do kopalni, bo bardzo dawno tu nie byłem w tej kopalni, a ostatnio pamiętam, że to było trochę złota. Na razie mam cztery, a trzeba mieć dwadzieścia pięć. Czyli dwadzieścia jeden jeszcze. To jest mój pierwszy szyb kopalniany pod domem, który robiłem. On jest aż do tej, o, do tej właśnie. Czyli tak mam żelazo. Ale ta strona już nie obfituje w tlenie. Tam jest góra, to tam nic nie będzie. O, tu jeszcze sprawdzam, gdzie. Tu jest woda. O, jest skrzynka nawet, a i slime. Zginął, dobrze. Uuu, bumerang. Potionki i dynamit. Dobra, i kto tu mnie atakuje? Nie widzę teraz. A powietrze. Uuu, schodzi mi nieźle. No i to już potionki nie pomogą. No. Ale ja głupi. Ale mam bumerang. Enchant bumerang. Ja ogarnę już. Dobra, już nie muszę. O, fajnie. Ile wali? trzynaście damage, jest bardzo szybki. To sprawdźmy, że czy jest bardzo szybki. Okej, ogarnę lagi, teraz wracam. Dobra, ogarnąłem.
No i wrócę, wraca, wraca. Fajnie, już dzisiaj naprawdę szczęścia. O, głupi to ma zawsze szczęście. A, jeszcze. Yy, mam Silver jeden? No mam. U, umie się tego uleczyć. Kasę schować, bo to jest dużo. Lecimy na dół. Fajny ten bumerang. Uhu. A, nie wolno im tak dwa razy wyrzucam. Jeszcze jeden. Ale się przyda na walkę z bossem. Tylko czapkę zrobię sobie lepszą i będzie wypad na bossa. A, w drugą stronę. Muszę wrócić po tamto moją kasę. To było chyba tutaj. O, skeleton. A, wszyscy teraz od razu się wzięli. Ym, to było... Nie, to było chyba troszkę bliżej. W tej wodzie. Nie jestem pewien, czy to tu było. Nie, to nie to. Ale wyjdź i tak muszę. To jak tu umrę, to to mnie bije. Mam troszkę powietrza, ale to mi na długo nie starczy, więc trzeba szybko. Jeszcze troszkę, szybko, szybko. Jest, dobra, przeżyję. Wszyscy mi tu chcą przeszkodzić jakoś. No. Tu chyba. Nie, to nie jest tu. To było inne miejsce. Pamiętaj nawet własnych podziemiach, gdzie to jest. Do tego to doszło. W tym państwie. Bo dobra.
Ale bumerang znalazłem, czyli dobrze. Kolejna broń do walki. A tam już są ochotnicy na dole. Do przetestowania. Mam ich tej broni. Tutaj. Tak, tutaj. Tylko tu jest szkielet, trzeba się z nim jeszcze rozprawić najpierw. Dobra, ich nie ma. I teraz tak. Pochodnia i to trzeba teraz. Tam trzeba dać. Tak. Tu jestem. Teraz trzeba dać gdzieś tu mat. O, mam pilot. Dałem tam, ale za wysoko jest. O, jest tu jeden, to jest tu. To jest dobrze. Jeszcze zginę, ale jest. Dobrze, poczułem szybko. Mm, tu kilo, tu kilo, tu kilo. Jest, wyszłem, dobrze. Cudem, ale wyszłem. Teraz już tu więcej widzę, to już wyjdę. Nie. No, już problemu nie ma. O, jest jeszcze golda troszkę. Jest znów woda. Tu jest coś. Nie widzę nic. Oj, jeszcze towarzystwo. Do góry teraz. Dobra. A tu? O, tu się można przekopać, tak. O, troszkę miksturki. I tu. O, już wygasła. Dobra. Ciemno gdzieś trzeba kopać jakoś. To trzeba kopać. Dobrze. Dobra, woda spłynęła do jaskini. Przeżyję. No i tu jest jaskinia nasza. Spaść. I tam żelazo. Super. O, zalała nam tu woda, jak widać. Sporo kawałek, spory.
I to się chyba z wami za chwilę będę żegnał. Ten odcinek trwa trochę. I tutaj jeszcze zobaczymy, co my tu mamy. Może wrócę u góry. Jest pora dnia dzień. To jest ten merchant. O, ma jedynie fajne ma te miksturki. To ja z wami kończę, cześć.